Piotr Kałuki. No i wykorzystane kontry spowodowały, że na prowadzenie wyszedł zespół Janusza Bułkowskiego. No i tego prowadzenia gospodarze nie oddali już do końca seta. 25-22, dwóch partii brakuje gospodarzom do wygrania całych rozgrywek pierwszej ligi w obecnym sezonie. Zawodnicy wrócili już na boisko, patrzę po szóstkach. Widzę w zespole z Lubina bez zmian, a w zespole z Nysy zostaje Maciej Kęsicki, czyli ta zmiana Łukasza Karpiewskiego utrzymana. Zostaje Maciej Kęsicki na boisku. Łukasz Karpiewski rozpoczął ten mecz w szóstce, ale kilka popsutych ataków tego zawodnika spowodowało, że Janusz Bułkowski zdecydował się na zmianę. Tak więc sędziowie sprawdzają jeszcze ustawienie. Sędzia pierwszy sprawdza, czy to konfetti rzucone przez kibiców Stali Nysa zostało dokładnie uprzątnięte. I wracamy za chwilę na drugą partię meczu finałowego. Od zagrywki drugą partię rozpoczną Lubinianie.
Zaczynamy drugą partię.
Od zagrywki drugiego seta rozpoczyna Łukasz Klucznik. Kamil Kacprzak z drugiej linii. Skuteczny atak przyjmującego Stali Nysa. Nie podbił dokładnie tej piłki Łukasz Klucznik. Maciej Fijałek. Kordysz goni piłkę, Klucznik, Kordysz. Pełne ryzyko, wystawia Szczerbaniuk. Kordysz przebija na drugą stronę, ale piłka dotyka antenki. No i od początku dwupunktowe prowadzenie AZS-u Stali Nysa. Zagrywa Maciej Fijałek. Klucznik za plecy do Kordysza. Kordysz zablokowany po raz kolejny. Klucznik ponownie do Kordysza. Doskonały, spokojny atak po prostej przyjmującego MKS-u Cuprum. Ominął ręce blokujących, nie podbił tej piłki libero Krzysztof Andrzejewski.
Dobra zagrywka Kordysza, ale jeszcze lepszy atak Jarosława Stancelewskiego. Doświadczony środkowy, skuteczny jego atak. W pierwszym secie również popisywał się skutecznymi zagraniami. Na zagrywce Piotr Łuka, to oznacza dzisiaj duże zagrożenie dla przyjmujących MKS-u Cuprum. Tym razem lżejsza zagrywka Dykas, podbity jego atak, przechodząca piłka. Michał Żuk nie poradził sobie, ryzyko Kacprzaka. Pada piłka obok Roberta Szczerbaniuka. Nie zorientował się środkowy zespołu gości i rośnie przewaga AZS-u Stali Nysa. 4-1. Ponownie zagrywa Piotr Łuka. Ależ bomba, Klucznik wystawia do Żuka. Blockout. Spokojny atak Michała Żuka. Drugi punkt dla MKS-u Cuprum. 2-4. Często zawodnicy decydują się na techniczne ataki. Widzą szczelnie ustawiony blok, nie próbują na siłę przebić rąk, a decydują się obić ręce blokujących. Tak było właśnie w tej akcji. A zagrywa Robert Szczerbaniuk. Wysoko podrzucona piłka. Andrzejewski. Przyjęcie na trzeci metr. Auty po obronie Roberta Szczerbaniuka. 5-2. Dobry atak Kamila Kacprzaka. Kolejny dobry atak tego przyjmującego. 5-2. Zagrywa Jarosław Stancelewski, kapitan Stali Nysa. Kordysz przyjął nad siebie, Dykas przebija na drugą stronę. Wystawia Pizuński, Kacprzak. Doskonały atak po przekątnej Kamila Kacprzaka. Szósty punkt na koncie AZS-u Stali Nysa. Nic sobie nie zrobił z podwójnego bloku MKS-u Cuprum. Ominął ręce blokujących, nie zdążył do piłki libero Sebastian Tylicki. 6-2. Ponownie Jarosław Stancelewski. Dobrze Michał Żuk, Klucznik. Zablokowany Michał Żuk. Podwójny blok Macieja Kęsickiego i Jarosława Pizuńskiego. 7-2. To już 5 punktów przewagi gospodarzy. I o pierwszą przerwę w drugim secie prosi Paweł Szabelski.
Mocno z wyskoku, ale dobrze przyjmuje Kordysz. Dykas doskonale obił ręce blokujących. Obił ręce Kamila Kacprzaka, a wcześniej przyjęcie Michała Żuka oczywiście. Robert Szczerbaniuk. Skrót Andrzejewski wystawia Stancelewski. Podwójne odbicie Jarosława Stancelewskiego. No i maleje przewaga gospodarzy. Już tylko 2 punkty dzielą oba zespoły. Ponownie Robert Szczerbaniuk, tym razem dokładniej na palce Andrzejewski. Blockout po ataku Macieja Kęsickiego. 15-12. Wyszli teraz z tego trudnego ustawienia gospodarze. Dobra zagrywka Szczerbaniuka. A teraz zobaczymy, czy tym samym popisze się Jarosław Stancelewski. Mocno Kordysz wystawia skrzydło. Podbity atak Żuka, Fijałek, Kacprzak. Podbity jego atak również. Fijałek do Kacprzaka. Grają Lubinianie, nie dali rady. Tutaj Michał Żuk zderzył się z Sebastianem Tylickim. No i punkt dla AZS-u Stali Nysa. 17-13. Maciej Kęsicki. Pół siatki zagrywka atakującego Stali Nysa. 14-17. No, jeden z ostatnich momentów dla Lubinian, aby nawiązali jeszcze walkę w tej drugiej partii.
Michał Żuk przyjmuje Kacprzak, Fijałek. Kapitalny przerzut Fijałka do Macieja Kęsickiego. Pojedynczy blok Macieja Kordysza. Nie był w stanie Maciej Kordysz zatrzymać tego doskonałego ataku Maćka Kęsickiego. 18-14 zagrywa Kamil Kacprzak. Po taśmie nie przyjął tej piłki Sebastian Tylicki. 19-14. Rośnie przewaga Stali Nysa. A wszystko po zagrywce tego oto zawodnika Kamila Kacprzaka. Zanim jednak wznowi grę od zagrywki, przerwa dla Pawła Szabelskiego. To już druga przerwa w tej drugiej partii dla trenera MKS-u Cuprum Lubin. Wracamy na boisko, 19-14 dla Stali Nysa. No ucieka, ucieka ta druga partia zespołowi MKS-u Cuprum. No i śmiem twierdzić, że zaliczka dwóch partii po pierwszych dwóch setach może okazać się już nie do odrobienia. Klucznik do Dykasa. Podbity jego atak. Fijałek ze środka, Pizuński wcisnął ręce pomiędzy blokujących a siatkę i zdobył 20. punkt dla Stali Nysa. 20-14. Ponownie na zagrywce Kamil Kacprzak. Nieudana zagrywka przyjmującego gospodarzy. Ma teraz do siebie pretensje Kamil Kacprzak. 15-20. Zmiana w zespole MKS-u Cuprum. Na zagrywkę schodzi Bartosz Węgrzyn, a w jego miejsce Szymon Romacz. Szymon Romacz. Łuka, grają Lubinianie. Klucznik palcami na drugą stronę. Pizuński, Fijałek. Kiwka Kęsickiego. Szansa dla Lubinian. Żuk. Podbity jego atak.
Piotrek Łuka na drugą stronę. Klucznik, kiwka. Ależ teraz dużo szybkiej gry. I w końcu doskonały atak Piotrka Łuki. 21-15. Dużo niefrasobliwości po obu stronach w tej akcji. Zmiana powrotna. Wraca na boisko Bartosz Węgrzyn. Opuszcza je Szymon Romacz. 21-15. Od zagrywki za chwilę Jarosław Pizuński. Klucznik do Michała Żuka. Skuteczny atak przyjmującego MKS-u Cuprum. Ale to dopiero 16. punkt na koncie gości. 16-21. Łukasz Klucznik. ZKS na trybunach, a w polu zagrywki ponownie Maciej Fijałek. Lekka zagrywka. Piłka do Kordysza. Po przekątnej atak podbity. Wystawia Andrzejewski, Kęsicki. Maciej Kęsicki atakuje po przekątnej. Nie broni Klucznik. 24-16. Blisko Szymon Piórkowski. Zmiana na pozycji przyjmującego. A zagrywa Maciej Fijałek. Dobre przyjęcie Piórkowskiego, do niego również piłka. No i piłka setowa w górze. Łuka. Udana kiwka Piotrka Łuki. 25-16. AZS Stal Nysa prowadzi 2-0 w piątym meczu finałowym o mistrzostwo pierwszej Ligi Mężczyzn. Za chwilę wracamy na partię trzecią.